Cześć, znajdujemy się właśnie w firmie Szczygieł, która od czterdziestu siedmiu lat produkuje odzież męską i sprzedaje, a ja jestem Maciek Szczygieł. Słuchajcie, tak bardzo spodobały mi się reakcje na mój ostatni filmik, że postanowiłem nagrać jeszcze jeden. Dziewczyny bez żadnego problemu dzięki Wam, wykopowicze, znajdą pracę. Słuchajcie, chciałbym zamieścić pewien apel do studentów. Myślę, że dosyć istotna sprawa. Ale do tego jest potrzebna pewna historia. Kiedyś, nie tak dawno temu, umówiłem się, słuchajcie, na granie w FIFA z kumplami, czaskaliśmy przez północy, ale po takiej imprezie oczywiście trzeba wrócić do domu. Tak więc zamówiliśmy sobie Bolta z płatnością przy wysiadaniu z samochodu. Dojechaliśmy na miejsce, prawda, i kierowca mówi do mnie tak: osiem pięćdziesiąt, a to było cztery kilometry. Popatrzyłem się na niego zdziwiony, on na mnie tak popatrzył trochę z byka i mówię mu: dwadzieścia złotych panu daję. Bardzo był zaskoczony, ale dlaczego taka sytuacja miała miejsce? Ponieważ, słuchajcie, ci ludzie biorą zdecydowanie za mało za swoją pracę. E, takie mamy warunki. Ale dlaczego to tak wygląda? Popatrzcie na to. Byłem mm, niedawno w kawiarence, do której chodzimy ze znajomymi. Spotkałem takiego kierowcę Bolta byłego. Pozdrawiam cię, Igor. E, słuchajcie, i akurat mój kolega szukał kierowców. On był byłym kierowcą Bolta, bo okazało się, że to się całkowicie nie opłaca, no i nie ma się co dziwić. Zadzwoniłem, słuchajcie, do mojego kolegi Grubego i mówię: słuchaj, Gruby, jest kierowca, ty szukasz kierowców, mm, może byłbyś zainteresowany. A on do mnie mówi, słuchajcie, a ile ma lat? Nie? Ja mówię, no dwadzieścia siedem yy, chyba, bo tak mi wcześniej powiedział. A on mi mówi w tym momencie, słuchaj, wiesz co, to, to się nie opłaca. Ja mówię, jak to się nie opłaca, słuchaj? No to policz sobie. No i słuchajcie, wziąłem i sobie policzyłem. I rzeczywiście to wygląda tak, że w naszej kochanej Polsce e, student do dwudziestego szóstego roku życia za swoją pracę na umowie na zlecenie dostanie dwa tysiące osiemset. I to jest kwota zarówno brutto, jak i netto. Jeżeli ma dwadzieścia sześć lat i jeden dzień, nieważne czy już studiuje czy nie, to za swoją pracę dostanie dwa tysiące sto złotych. Mówimy oczywiście o minimalnej krajowej, która jest tak bliska naszemu sercu. dwa tysiące sto, ale pracodawca za tą pracę zapłaci trzy tysiące czterysta, czyli nawet jeżeli ma na umowie dwa tysiące osiemset, to nie jest to kwota brutto, to co jest na umowie o pracę, to w ogóle nie wiadomo, co to jest tak naprawdę, a trzy tysiące czterysta jest realną kwotą brutto. Także on musi zapłacić pracodawca trzy tysiące czterysta, pracownik dostanie dwa tysiące sto, A w przypadku, kiedy zatrudnisz studenta, pracodawca zapłaci dwa osiemset, a pracownik dostanie dwa osiemset. Więc jaki z tego morał? Słuchajcie, będąc studentem do dwudziestego szóstego roku życia, minimalną twoją stawką według prawa jest osiemnaście trzydzieści na godzinę. Nie masz urlopu, nie masz płaconego zusu, nie masz podatku dochodowego, więc brutto równa się netto. Ale jak skończysz dwudziesty szósty rok życia, już jesteś za drogi dla niektórych firm, tam zwłaszcza gdzie są studenci, bo będą woleli cię zwolnić i zatrudnić studenta za dwa osiemset, bo ty dostaniesz na rękę dwa sto, oni za ciebie zapłacą trzy czterysta, tyle kosztuje pracownik razem z podatkami, więc ani jednej, ani drugiej stronie się to nie opłaca. I teraz najważniejsze, słuchajcie, to jest bardzo ważne. Nie gódźcie się pracować poniżej osiemnastu trzydzieści studenci. Bo w ten sposób, po pierwsze, konkurujecie tylko i wyłącznie konkurujecie ze sobą. Jeżeli, po pierwsze, to jest niezgodne z prawem, ponieważ najniższa krajowa na godzinę to jest osiemnaście trzydzieści. Po drugie, nawet jeżeli dostaniecie osiemnaście trzydzieści na rękę, to jest dla pracodawcy też osiemnaście trzydzieści brutto. Więc on i tak więcej zapłaciłby za pracownika, który ma powyżej dwudziestego szóstego roku życia. I podajcie to dalej. Trzymajcie się.